Lighty wjeżdżacie tu od dołu, tak jak batczetami. Czyli z Lugula, nie wiem, czy wiesz, jak batczaty jeżdżą, trzymaj się Jerzego i wjeżdżacie tutaj. Isy trzecie leci i te sto dziesiątki tutaj lecą. Na dole niech zostanie Grutar jednym isem trzecim tutaj, pierwszy z lewej. Tutaj ostatni ten. Kazio, Baczu i od razu skręcacie w lewo, nie zjeżdżacie na dół, tylko w lewo i ja zniszczę skrzynki na kapie. Lorka może tu wjechać, Lorka tutaj.
To tu na wprost, tak?
E, tak, tak, pojedynce wjeżdżacie, pojedynce. Tutaj, po dwójce jeszcze. Jedna pantera na jeden, jedna na cztery, Lorka tu. No. Sorry. Hel.
Dobrze, spoko.
Arty celować w ten. W arty. Jerzy, jak tu wjedziecie, to tutaj wjeżdżajcie od razu na artę. Arta celować K jeden, K dwa.
Zaznaczyć
Fasola tu, fasola tutaj. Isy trzecie tutaj. W E sześć. sto dziesięć zostaniemy tutaj przy tych skałkach.
Arta?
Arta zaznacza cele w artę, a A M X-y biorą ten, następną, a A M X-y celują, spotują bazę.
Skupiam.
Isy trzecie jedziecie tam w kierunku trzynaście dziewięćdziesiąt.
Na defraku jest.
A M X-y tu, te, Isy trzy tu jedziecie. A M X-y wjechaliście na górkę, nie było widać arty?
Nie, nie było.
Dobra, Is trzy, Grutar, cofnij się. Dobra, arta teraz tutaj leje. Isy trzecie, stójcie tu. trzynaście dziewięćdziesiąt, yy, trzymajcie tą pozycję. Zulgula uważaj na Isu od dołu.
Jest arta, nie żegnam.
Jest arta.
Zaznaczać, bicie arty, priorytet.
Na trzy cztery.
Jeszcze skupiam.
Tego M X-a nam ściągnijcie.
Ona się cofnęła odrobinę.
Doliły dwie.
Którego kąta? Tego samego?
Tak.
Jest arta znowu. Jest druga, obie arty są spotnięte.
Ładuję.
Zaznaczać.
Skupiam się na S pięć jeden.
On jeszcze ładuje.
Arta, priorytet zabić artę. Czołgi tylko strzelać w co się da. Pięknie, dobra, gramy pod artę, stop. Grutar, Grutar ten. Grutar, trzymaj się tam na tej dwójce, nie raszuj na Isu, gramy pod artę.
Ładnie, dwa strzały weszły w Tigera.
Dobra, dwa Isy trzecie tutaj niech stoją, żeby was od tyłu nic nie zajechało. Jeden niech zostanie tylko fasola. Kazio i Baczuj tam od tyłu zajedźcie ich.
sto dziesiątki za skałkami i będziemy blać tego Isa.
Isy trzecie.
trzynaście dziewięćdziesiąt na partę.
E, Pantera stąd może tutaj pojechać.
Już przyjeżdżam.
trzynaście dziewięćdziesiąt, trzymajcie pestki w magazynku na, na tego.
Ktoś mnie stuka.
sto dziesięć, sto dziesiątki lejemy tu.
Tą dziewiątką mamy jechać?
Stukaj! Nie, dziewiątka ten. Dziewiątka... Czekaj, możecie, możecie ich zaatakować, możecie. Yy, trzynaście dziewięćdziesiąt gdzie był? Na dole?
Już go nie ma. Jednego, tego na dole.
Nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Tam jest Isu e, jeszcze.
Ale jeszcze trzynaście dziewięćdziesiąt nam zginął jeden.
Był na górze.
Spadł przed chwilą.
Nie ma.
Dwa? A, Isu, sorry.
Dziewię na, na dziewiątce spadł.
Dobra, sorry, sorry. To tu możecie cisnąć we dwóch.
Tu nas właśnie wyspotował.
Ten na detraku.
Dobra. Dobra. trzynaście dziewięćdziesiąt możecie zjechać na dół i i z trzeci przodem i zajedziecie Isu we trzech.
Kolejna trójka.
Kaziu, ciśniecie tam we dwóch. Pięknie. Do zera starajmy się. Dobra, promet dawajcie do przodu. Nie ginąć tam skauty. Dobra, skauty nie giną.
T trzydzieści cztery.
Którego czy mam nadzieję, że nic nie szkodziło.
Dziesiątkę z boku, ja pitol.
Tiger w bazie.
Jeszcze tygrys.
Do arty gramy.
Bazę.
Ten
Stara się nie zginąć. To będzie ładny wynik.
Będzie ładny wynik.
Bo bonus dostaje y, drużyna wygranych.
Tak. Nice.